Witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem, jak mi się uda, to nagram dla Was właśnie w tym momencie. Mam troszkę chwilkę czasu o kwiatach moich. Pokażę Wam za chwilę, co się dzieje u mnie w tym momencie, jak nagrywam ten film za oknem, kochani. Tutaj mam tego bananowca, który już wygląda w ten sposób. Tutaj ładnie wypuszcza listka. Ja już mam go też naszczepionego. Szczepek bardzo ładnie rośnie. On tutaj w takiej czerwonej doniczce i zobaczcie, wypuszcza tutaj, mam nadzieję, że dobrze widać, kolejnego po prostu szczepka. Tak jak przejdę do następnego pomieszczenia, to Wam pokażę tego naszczepionego. On był najpierw w mniejszej doniczce, a teraz już przesadziłam go w większą, ale widzę, że on w dalszym ciągu będzie potrzebował przesadzenia do większej doniczki. Zaraz Wam pokażę kwiatki na parapecie. Jednym przejdę do drugiego pomieszczenia, na drugim parapecie. Więc tak, tutaj jak widzicie jest ten storczyk taki dosyć mały. On wcześniej po prostu był szczepiony. Za oknem zobaczcie, co się dzieje. Taki deszcz ze śniegiem, moi drodzy. Tutaj kolejny storczyk, on już przekwit. Tutaj o, muszę obciąć też, ale zostawiam tego tutaj badyla ze względu na to, że on może wypuścić z boku też pączki lub kejka. On się prezentuje w ten tutaj sposób. I nawet tutaj widać, on już wypuszcza nowego listka. Ja poprzesadzałam te storczyki w takie zwykłe doniczki nieprzezroczyste, ale one mają otwory na dole. Ostatnio dałam im odżywki. To chyba w którymś jeszcze jest, zaraz Wam pokażę. Zaraz przejdę z drugiej strony parapetu. O i właśnie tutaj jest ten, który był właśnie z tej kejki naszczepiony ostatnio. W dosyć małej doniczce sobie on tutaj rośnie. Tutaj jeszcze ten właśnie kwiat, co ja zawsze zapominam o nim. Kilka zostało. Tak mi się rozmnożył, że musiałam się w części tych kwiatów pozbyć. O i widzicie, tutaj właśnie są takie dozowniki. Wczoraj, czy to przedwczoraj, już nie pamiętam, dawałam właśnie kwiatkom. Tutaj też taki mniejszy storczyk. On taki był biedny, słabe miał korzonki, ale się fajnie już widać przyjął, listka tu wypuścił, także sobie rośnie. Tutaj mam kolejnego storczyka, który jeszcze jest storczykiem jako u mnie Ostatnim, tak naprawdę kwitnącym w tamtym pomieszczeniu już niedługo będą kwitły storczyki. Nie pamiętam, <laughs> szczerze powiem, nie mam oznaczanych, jak one kolorystycznie kwitną. I tutaj jeszcze mam tą takie. Też trzeba by było rozsadzić, ale już tak miejsca na parapecie brak. Takie o serduszko mam tutaj wbite. I tak tutaj na tym parapecie się prezentują takie odżywki. Tylko trzeba czytać, czy do kwiatów w stanie spoczynku, czy do kwiatów kwitnących. Piszę na tych właśnie odżywkach. To już sobie to też zabiorę, bo widzicie, już wypił kwiatek. I teraz przyjdziemy, o, może teraz lepiej będzie widać, o, zobaczcie, co się dzieje na zewnątrz. Oczywiście wiadomo, teraz już okres grzewczy, trzeba w piecu upalić. Także kochani, zaraz przechodzimy na drugi parapet. Jestem już w drugim miejscu, gdzie też również mam storczyki. Tutaj mogą mi chłopcy zagłuszać. Ten tutaj storczyk, ja wam wcześniej go pokazywałam, on już ma bardzo ładne pączki kwiatowe, już niedługo będzie kwit. Na dole prezentuje się w ten sposób, sobie tutaj stoją na komódce, bo żeby przy zasłanianiu po prostu rolety ich nie uszkodzić. Nie wiem, jaki on będzie miał kolor, ale zobaczcie, ile on ma pęków na kwiaty. I tutaj ma drugi też pączek. Następnym storczykiem. I następnym storczykiem to jest ten, którego tutaj obcinaliśmy ostatnio w filmie, który był o storczykach tego kejka. On też tutaj ma fajnie system korzeniowy. One też dostały tą odżywkę. I tutaj widzicie, nie obcinałam tych właśnie po kwiatach tych łodyg. I o, tutaj sobie ładnie one wypuściły boczne pędy, które będą kwitły. Tutaj mamy w drugim też już nowy pęd. Widzicie, przypinam, żeby one się nie łamały. Miałam z poprzednich albo taka zapinka, albo takie klipsy. Tego jeszcze zostawiłam. Po prostu go ucięłam, tego kejka. Zobaczymy, co z tego będzie. O, tutaj już mam akcent świąteczny. Stoi sobie Mikołaj. Zaraz Wam pokażę kolejny tego storczyka, który również mi już zaczął wypuszczać nowy. Tutaj, mam nadzieję, że będzie dobrze widać, jakoś tak Wam ustawię, widzicie? Nowy tutaj pęd na kwiat. Także dzieje się, dzieje u moich po prostu kwiatów. Czekajcie, odstawię, zaraz odsłonię firankę, pokażę Wam, co tutaj na parapecie.
Tutaj również jest ten kwiatek taki. Widzicie? O, tutaj jest taki jeszcze też mały, po prostu storczyk. Tutaj jest właśnie ten naszczepiony z tego, co Wam pokazywałam na samym początku, bananowiec. I zaraz z drugiej strony odsłonię, pokażę pozostałe. Już tutaj nie ma za wiele kwiatów. A po drugiej stronie również, jak widzicie, mamy takiego tutaj bidulka tego kwiatka. Jak mówię, zawsze zapominam. Tutaj jest też storczyk, jak widzicie, mały. On jeszcze ma, nie wypił tej odżywki. Tutaj kolejny ten kwiatek. I tutaj jeszcze taki mały szczepek tego kwiatu. O, i zobaczcie, co się dzieje na zewnątrz. No cóż, takim akcentem trochę wiosny <laughs> w moim domu, można powiedzieć, będzie, bo kwiaty już niedługo zakwitną. Kochani, o tutaj jeszcze może raz na te pączki. Jak się film podobał, zostawiajcie łapkę w górę, tak jak chłopaki mówią.
W górę.
To komu się podoba, może również zasubskrybować kanał, napisać jakiś miły komentarz, będzie mi bardzo miło. Pa, kochani.